Co odcinek my mamy jakieś chore akcje z samego rana. Teraz godzina piąta zero zero, my wyruszamy na tuning, ale przed tym jeszcze chcę wam pokazać ładne felgi, które mamy. Akurat te felgi wybraliście na moim Instagramie, także nie możecie narzekać, że felgi nie są ładne, ponieważ wybierało mnóstwo osób te felgi, także założymy, ale oczywiście no przed tym musi być jeszcze wieś tuning i tuning Akrapovic, no z końcówkami tylko. Także za spokojnie, wyruszamy do Łodzi, zrobić wydech, potem mamy felgi, będzie się działo, no i betka się troszeczkę przemieni, no. Ale słuchaj to! Zeszłego razu przywoziłem dwa zero diesel, <laughs> tym razem trzylitrowe turbo benzyna, także mam nadzieję, że nie będzie wstydu, wiesz, po prostu zrobimy maksymalnie szlachetny wydech, jaki da się zrobić na tym silniku, nie?
A teraz trzylitrowe turbo. Będzie lepiej. Będzie lepiej, pewnie. Możemy wam pokazać, jak chcecie, V osiem na przepustnicach.
Tak? V, a, V osiem, ty zawsze, ja przyjeżdżam, ty zawsze, możemy pokazać V osiem. Oście cholera. Na chwilę obecną mamy tutaj, widzicie, nie? Podwójny jest wydech jakby, nie? Więc tutaj te tłumiki końcowe na razie wycinamy, posłuchamy dźwięku, jak nam starczy i wszystko będzie w porządku, a ja myślę, że starczy, to, to git, działamy tylko tutaj z końcówką, jak nie, no to ewentualnie jeszcze tutaj katalizatory, nie? Do wycięcia.
Tak, i wtedy w całości.
I, co najważniejsze, robimy wydech cichy i głośny z możliwością przełączenia, to co mnie najbardziej cieszy. I co ciekawe, że będą cały czas dwie rury czynne, nie? I na cicho, i na głośno będzie leciało na dwie strony, nie?
Na dwie strony cały czas.
Więc to jest genialne.
Będą sobie przepustnice, tak? Te rurki będą połączone. Tędy będzie dochodzić wydech i będzie przechodzić tędy do końcówki na wprost. Tak?
Okej.
Przepustnica będzie zamknięta, to wtedy będzie leciało przez tłumik, a jak przepustnica się otworzy, to będzie leciało obok tłumika.
A, już wiem, już wiem dlaczego tutaj po, podwójne, okej, czyli na każdą stronę po prostu cicha, o, cicha i głośna opcja.
Tak.
I to już jest poważny system tego cichego, głośnego wydechu z takim blokiem do sterowania i dwie przepustnice, które będą się otwierać, żeby był głośny wydech i zamykać się, żeby był cichy. Miodzio. A! Bum! Fajnie.
To chodź, odpalaj i zobaczymy, posłuchamy, jak to jest na rurach.
Dobra. Tłumiki mamy wycięte i zaraz zobaczymy, jak na przelocie to będzie brzmiało. Ready?
Panie, ale ja chcę, żeby jeszcze taki ogień z rury był. Można to tak zrobić? Żeby tak strzelało tutaj. Będzie wystarczająco. Ja nawet jak jeżdżę teraz cabrio, to powiem ci, że słyszę idealnie, nie? Nawet, nawet ci powiem, że o wiele lepiej to brzmi. Jak zamkniętym dachem to bez sensu, nie? Nasze cudenko już jest gotowe. Bardzo fajne rozwiązanie, ponieważ wcześniej mieliśmy dwa osobne tłumiki, teraz jest jeden, z którego idą tak naprawdę aż cztery rury. Jedna z każdej strony jest cicha, jedna z każdej strony jest głośna, także cały czas będą dwie rury działające. No i co? Wiemy mniej więcej, jak będzie to brzmiało na głośnym, ale ja jestem ciekaw, jak to na cichym, jaki dźwięk będzie dało. I tutaj widzicie nasze końcówki Akrapovic właśnie. O to nam chodziło, że teraz możemy zaliczać cały wydech jako Akrapovic, nie? Ja liczę, że cały wydech jest zrobiony od Akrapovic, ponieważ panowie tutaj naprawdę dają radę. Także teraz co? Przymierzymy, nie?
Wstępnie jest ok chyba, tak?
Wstępnie jest git, no.
To możemy próbować łączyć wieszaki i dopiero wtedy ustawimy sobie końcówki.
Dobra.
No taki jest.
O! Kochani, jesteśmy coraz bliżej celu. Już zaspawana jest cała ta beczka e, końcowa. W miarę, prócz tych końcóweczek. Jeszcze zaraz dopasujemy po prostu, jak bardzo chcemy mieć je wysunięte. Ale tutaj magia, tutaj magia. Powiem wam, że serduszko się cieszy, że to jeszcze będzie i na cichym, i na głośnym wydechu. Także dobra. Ja myślę, że w ten sposób jest git, nie? Najważniejsze, żeby Akrapovic się świeciło, bo przecież to wiecie. Test. Na zimnym, panie! A co najfajniejsze w tym wszystkim, to co? Klikamy i cichiutki wydech i zaraz na cichym zobaczycie.
Kamerzysta umarł, jak nagrywał.
<laughs> No bo tego nie, tego nie słychać na aparacie i to jest najgorsze, że nie jesteśmy w stanie wam przekazać, ale możemy wam przekazać, że jest, że jest gitarka. Najważniejsze oczywiście, że końcóweczki Akrapovic, musicie mi uwierzyć. Nie no, chłopacy z INOCHI, chodźcie tutaj, chodźcie tutaj. Drugi wydech już robię tutaj u chłopaków INOCHI Motorsport w Łodzi. Wtedy byłem bardzo zadowolony, mimo że było dwa zero diesel. Teraz trzy trzy pięć i oczywiście na pilocik. Dzięki bardzo, was bardzo zachęcam do odwiedzenia fanpage'u. Stronka czy fanpage bardziej?
Może być fanpage, może być stronka, może być telefon, wszystko jedno.
Stronkę, fanpage załączamy, możecie napisać na o wycenę bez problemu. A my teraz lecimy się ścigać.
Te felgi wybraliśmy spośród dziesięciu różnych felg i było głosowanie na moim Instagramie. Także to wy wybraliście właśnie te felgi. jedenaście tysięcy osób uczestniczyło w głosowaniu i teraz zobaczymy, jak to będzie się działo. Myślę, że to nam się nie przyda. O kurde, ale zapakowane! Wchodząc na stronę ładne felgi kropka p l, wpisując markę samochodu oraz model, możecie również zaznaczyć rozmiar felg, który preferujecie. Wyświetli Wam się cała lista felg pasujących do Waszego samochodu w dobrych cenach. Strona jest świetnie dostosowana, wygodna w użytkowaniu. No a moje felgi możecie zobaczyć, kliknąwszy w link w opisie pod filmikiem. Mega mi się podoba ta felga, ponieważ w E trzydzieści dziewięć mieliśmy Alpiny, które są wieleramienne i ta felga też jest zarąbista, aczkolwiek ja bardzo i bardzo bym chciał spróbować takie srebrne felgi, ponieważ według mnie czarna może troszeczkę się gubić, a ta felga akurat według mnie ma połączenie jakby tego czarnego i tego chromu, żeby nie całkowicie się gubiło w tym nadkolu, nie tylko jakoś fajnie było wyróżniona, dlatego chodźmy w ogóle przymierzmy to, jakby to wyglądało. <laughs> Felgi dobre same jadą. Coś takiego, nie? A ta tutaj? Nie wiem, czy w ogóle cokolwiek to daje, dlatego ja myślę, że po prostu lecimy teraz na wulkanizację, założymy to wszystko i są to osiemnastki. Nie chcieliśmy dziewiętnastek, ponieważ ja myślę, że straciłoby to troszeczkę na komforcie jazdy, nie? Nie kumam jednej rzeczy, dlaczego tylu ludzi myje auta na myjniach bezdotykowych? Ja przed chwilką wpłaciłem dziesięć złotych, myłem swoje auto. Po pierwsze, nie da się umyć całego brudu, ponieważ muchy na przykład z przodu, czy jakieś komary, czy cokolwiek zostaje. Po drugie, nawet jak udało wam się umyć cały brud, nie da się wymyć całej pianki, ponieważ gdzieś piana zostaje. Ja płukałem, płukałem auto, w nieskończoność ta piana wylatywała mi. I po trzecie, kwestia suszenia. Okej, można umyć ręcznikiem, wysuszyć ręcznikiem, ale i tak, nie wiem, z bagażnika, ze zderzaka wszystkie krople wy nie zabierzecie. Ja akurat jeszcze szybko się przejechałem i prócz tego, że krople mi zostały na aucie, po tym całe auto mam uwalone w piachu, ponieważ jak, jak woda leciała z auta, to przykleił się piach i mam auto, mam, mam wrażenie, jeszcze brudniejsze niż miałem przed myjnią. Dlatego napiszcie mi proszę, jaką metodą trzeba myć na, na myjniach bezdotykowych, ponieważ szczerze nie rozumiem tego.
Dźwięk, powiem wam, że jest idealny. Nie zrobiliśmy nawet całego przelotu, ponieważ tutaj w tym aucie jest w dwóch miejscach katalizatory i żaden nie wycinaliśmy, więc tak naprawdę tylko tłumik końcowy po prostu zrobiliśmy na przelot. Ale ten silnik właśnie pozwala na to, że ten jakby sam tłumik końcowy daje taki basowy dźwięk, ale głośniejszy niż był, nie? Idealnie. Bo jakbyśmy zrobili tutaj pełny przelot, ja myślę, i dalibyśmy jeszcze większą rurę, to wiadomo, że krzyczałby tak, że ojojojojoj, aczkolwiek nie wiem, czy te po prostu wysokie częstotliwości nie byłoby ich za dużo i nie byłoby wtedy takie po prostu piszczanie, a ja bardzo tego nie lubię, bo po prostu podgłośniliśmy tak naprawdę, troszeczkę podgłośniliśmy to, co było wcześniej. I jak na mnie jest idealnie, teraz jak jeżdżę, czuję po prostu przekozacką frajdę, ponieważ troszeczkę dosłownie temu wydechu brakowało tej głośności, nie? Nie wiem, czy słyszysz, ale na obrotach jałowych jakoś tak strasznie mi nie pasuje ten wydech, nie? W sensie zupełnie inaczej brzmi na jałowych, jak, jak jedzie, nie?
No ale wiesz, no jak z tyłu stoisz, no to jest głośno, nie?
Tak?
Ty nawet jak dzisiaj przyjechałeś do mnie i, odje i odjeżdżałeś, no to pomyślałem nawet w pewnym momencie, że jest za głośny ten wydech, także no wiesz, no kto co lubi.
No. No, ale, ale nawet na tych, na tych obrotach jałowych nawet odstrzeluje, nie?
<laughs>
Tak strzela trochę, więc jest ogień.
Tak, tak, tak. Wiesz, to nie jest ten przypadek, jak gościu zrobił na Mustangu i podjeżdżał do ludzi, do przystanku i pokazywał sobie wydech.
No, no nie, masakra, masakra.
Także to nie jest, to nie jest ten przypadek.
No. Powiem wam, że ta felga wygląda o wiele lepiej niż sobie myślałem, ale wy teraz zapewne i tak napiszecie, że o, wioska tuning, Seba tu wjechał z tuningiem i będziecie mieli rację, ponieważ w sumie wszystkie rzeczy, które my zrobiliśmy w tym aucie, są fajne, ale przy odpowiednim oklejeniu albo przy odpowiednim kolorze tego auta. W tym momencie my mamy srebrny kolor, taki złotawy kolor, ale z tyłu mamy elementy karbonowe, które zarąbiście wyglądają, aczkolwiek nie z tym kolorem. Również przyciemnione szyby i te felgi. No powiem wam, że wszystko jest naprawdę przekozackie, aczkolwiek no auto wymaga albo zmiany koloru, albo to, co my wymyśliliśmy i o tym dowiecie się w kolejnym odcinku, jaka będzie przyszłość tego auta. Wbijajcie oczywiście na mojego Instagrama, gdzie macie tam jeszcze dodatkowo wyścigi z innymi autami, jakieś fotki, relacje, których nie ma tutaj na YouTubie. Także jeżeli chcecie być na bieżąco z naszymi motoryzacyjnymi planami, zapraszam was. A ja dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się ciepło. Pa!